Hej, witaj na kanale KucioVlog. Dzisiaj, tak jak zresztą wcześniej pokazywałem w przypadku butelki, tak dzisiaj zrobię sobie e, słoik na oczywiście nic innego jak cukier. E, tutaj próbowałem kilka różnych wzorów, dlatego że robiłem, przygotowałem ten wzór nie w żadnym jakimś specjalnym programie graficznym, tylko w programie Google'a, bo chodziło mi o to, żeby była, mm, przezro- było przezroczyste tło. Nie rozważyłem oczywiście Worda, bo tam jest za mało czcionek, a nie chciało mi się szukać. Skopiowałem sobie do innego programu graficznego Google'a i no i po prostu wydrukowałem. Pierwsza wersja po prostu była dla mnie zbyt, zbyt duża, bo niestety jakby no, no będzie to zbyt duże. Druga wersja była troszkę jeszcze za duża i zbyt oddalony był napis. No i trzecia wersja finalna, którą użyję, to jest właśnie ta. Mam już przygotowany wzór, mam przygotowany słoik, cukier, który chcę przesypać, też mam, bo wszystko zgodnie z potrzebą. Po prostu potrzebuję mieć pojemnik na cukier, więc robię to, co potrzebuję. Sobie tylko wytnę. No i zaraz przeniosę się do, na balkon, gdzie będę to robić, bo w pokoju tego nie będę robić, dlatego że strasznie lecą opiłki, ja nie mam żadnego e, pyłowego filtra czy, czy, czy jakiegoś, nie wiem, pochłaniacza. E, natomiast no, o, o, będzie dobrze. Ja sobie to umieszczę i ten, jak sobie umieszczę, tak e, na balkonie, będę, w sensie tu sobie umieszczę.
I później pójdę sobie na balkon, ustawię sobie, póki jeszcze jest jasno, ustawię sobie statyw, ustawię sobie e, miejsce, wy, wyciągnę przy, przedłużacz i, i tyle. Dalsza część będzie e, taka na speedzie, po prostu będę robić e, szlifowanko, rzeźbienie. No.
Okej, po sprawdzeniu, jak to wygląda finalnie. A, niestety nie mam światła tam na balkonie, natomiast e, sprawdzam po prostu mniej więcej, jak to wy- wygląda. No to widać, że e, są jeszcze do wy- wypełnienia, do poprawienia. E, to widać to na pewno. No a poza tym to nie jest tak źle, jak na drugi w życiu, ale pierwszy taki bardziej poważniejszy projekt. E, niestety już wiem, że kartka jest utopią, dlatego że w tym, jeżeli trzymam tak słoik, to jest ok. Natomiast tak już nie jest ok, tak już nie jest ok, więc e, już mam pomysł, jak to inaczej robić. Na razie po prostu testowałem, jak e, moje koślawe ręce sobie z tym poradzą. E, widzę, że nie jest tak źle. Naprawdę nie jest źle. No tutaj na przykład brakuje wypełnienia, ale ogólnie utrzymanie kształtu jest, jest tak całkiem ok, dlatego zostawię tak ten słoik z, to, z tą kartką. Jutro dokończę, ale dzisiaj już zmontuję i wrzucę dla Ciebie po prostu info, hmm, takie po prostu info o, z, z mojego rzeźbienia, bo myślę, że to jest coś fajnego. Naprawdę jestem z siebie dumny, chociaż no, nie wygląda to kusząco. <laughs> Na pewno nie, nie sprzedałbym tego <laughs> handmade'u w takim wykonaniu, ale jest naprawdę spoko. E, dzięki za ten odcinek. Jutro pojawi się, tak jutro, bo dzisiaj co prawda już mamy dwudziestą pierwszą trzydzieści, ale zaraz to wrzucę materiały i e, wrzucę oczywiście E, zaploaduję materiał, e, odcinek, natomiast jutro pojawi się uzupełnienie tego i finalna wersja, jak to wygląda. Także dzięki za dziś, za ten odcinek. E, daj łapkę, jeżeli Ci się podobało. E, zasubskrybuj kanał, jeżeli jesteś na, tutaj pierwszy raz. E, no i do, do następnego. Pa!